Siemano. Zobaczcie, co ja tu zrobiłem. <clears throat> Zrobiłem sobie ściankę taką typowo informacyjną. Okleiłem gazetami. A co ja tu będę robił? Już Wam mówię. Jak widzicie, jest element dolny, czyli ten cały próg, jak to nazwę, tylna część podwozia, gdzie się mocuje właśnie zderzak. A co tu będzie? Tu będzie zastosowany o taki tutaj wąż, czyli poliuretan for color, czyli to będzie w naszym kolorze. Jest w sumie tylko jedna puszka, bo kupiłem ją na próbę. Jest utwardzacz. Jest też, o tu jest. Jest też, patrz, nie mogę teraz to wyjąć, nie wyjmę tego. Baza, czyli barwnik. Barwnik do tego naszego tutaj węża, kobry. I zabarwimy właśnie pod kolor nadwozia, czyli taki pomarańczowy, jak tu widzicie, będzie znajdował się na tej właśnie <coughs> na tym elemencie. W sumie tak samo jak i z przodu. Z przodu trochę słabo widać, bo muszę samochód jeszcze dobrze ustawić, <clears throat> żeby mieć możliwość tutaj fajnego dojścia i odpowiedniej odległości pistoletu od właśnie elementu, który będziemy robić. Dobra, ja tu będę sobie teraz mieszał. W sumie to już sobie wymemlałem. O, postawiłem malucha na dworzu, bo mi tu przeszkadza. O, wymiksowany jest. Także biorę się za właśnie do zamieszczanie, bo tutaj z tego co widzę, jak widzicie, kobra jest ABC, A, czyli zawartość poliuretan, B utwardzacz, C barwnik, który chcemy zastosować, który też no, da odpowiedni kolor, tak? Bo jakbyśmy dali czarny i później na to położyli bazę, no to ten nam kolor całkiem inaczej będzie oddawał swój odcień, tak? Czy nawet jak biało zrobicie, to pomalujecie znowu ralem, czy tym, czy jakimkolwiek inną farbą, no to też się będzie różniło później od nadwozia, tak? A lepiej już zabarwić pod odpowiednią bazę, którą będziecie stosować, no i fajnie to będzie wyglądało. A poliuretan ma tu zasadę taką, żeby zabezpieczyć te dolne właśnie części karoserii, tych progów, No i będzie to fajnie wyglądało moim zdaniem, tak? Bo jak tam śmignę, to będzie taka skorupa twarda, gdzie no nie będzie miało dojść ani powietrze, ani wilgoć i to nie będzie rdzewiało. Chociaż i tak, jak wiecie, dosyć grubo jest położona ta farba, ten podkład akrylowy. A wcześniej jeszcze był też epoksyd, który został pryśnięty na większość elementów, jak nie 99% <clears throat> zewnętrznych oczywiście. Ale taka masa to jak najbardziej wskazana, bo ona też fajnie nam zaizoluje, fajnie będzie nam tutaj zabezpieczało przed różnymi jakimiś zewnętrznymi uszkodzeniami, czyli gałęziami czy odpryskami kamieni. <clears throat> No i dobra, się biorę za robotę, mieszam miksturę i działam, bo za chwilę i tak muszę do roboty iść, bo robię tak z doskoku tą trójeczkę, bo ruszyła moja druga robota, o której chyba <laughs> wspominałem na samym początku mojej przygody z T3 rok temu. Mam taki etat, gdzie sobie dorabiam, zarabiam na tego dziada, żeby go utrzymać, żeby mieć gdzie te pieniądze lokować. Dobra, robię, działam.
Dobra, pomalowane. Maskowanie ściągnięte. Zobaczcie efekcik. O, tak to wygląda. Chociaż powiem wam, że spodziewałem się troszkę bardziej takiego, nie baranka, tylko coś takiego bardziej już zlanego, gdzie będzie taka dosyć równa powierzchnia. Ale myślę, że i tak to dobrze wygląda, bo to są tylko dolne części auta, więc źle to nie wygląda. Zaschnie i będzie malina. Zobaczcie, no tak to się rozłożyło. Chociaż pewnie i tak tu słabo widać. No na ten moment zrobiłem tak, no tą jedną puszką właśnie przód, ten tył. <clears throat> O, przód tak, żebym to zrobił. O. Tak to wygląda. No i tu nawet ten rancik od środka fajnie wyszedł. No zalałem jak mogłem. Myślę, że źle to nie wygląda. O, może ktoś ustabilizuje ten telefon.
No widać jak widać, tak to jest. No. Ale jestem zadowolony, bo jest ładnie to położone wszystko. O, zobaczcie. I tutaj ta część również. Także tu, tu i tu zrobiłem. No i zostało mi jeszcze pół puszki. No to doszlifowałem i zrobiłem ten tutaj bok. Doszlifowałem, oczywiście odtłuściłem, <clears throat> odpyliłem i śmigłem jeszcze ten cały bok. I myślę, że to też fajnie wygląda, bo tu jak widać, nie wiem, czy to jest w ogóle taka różnica, czy nie, bo tu jakby było taka trochę drobniejsze, ale no to już czy tak to wygląda. No i nic, jutro będę miał kolejną puszkę. Czy zrobię, czy mi się uda tą resztę położyć, zobaczę. Bo taki zestawik kosztuje 160 zł. Jedna puszka z utwardzaczem plus setka farby. Farba mieszana od razu na miejscu. Także jest taka seteczka i to mnie kosztowało 160 zł. Myślę, że dobre pieniądze, bo jakbym miał dać jakieś inne badziewie. Jezu, co mi się z tym ekranem tu porobiło? Dobrze, jakoś to będzie. Myślę, że jakbym dał jakieś inne baranki, te inne pierdoły, to by trochę gorzej wyglądało. Ja jak najbardziej chciałem Kobrę, bo Kobra moim zdaniem jest liderem wśród właśnie takich podkładów, takich mas i jak najbardziej polecam tylko Kobrę. I Kobrę będę stosował tak jak i do trójeczki i później kiedyś do malucha, jak już go zacznę odrestaurowywać. Dobra, to tyle na ten moment. Pokażę Wam później jeszcze fotę, jak zmontuję po całości, jak to wygląda. No i jest liga moim zdaniem. Siema, siema. Zrobiłem to. Zrobiłem to. Miałem Wam pokazać, jak to wyszło dokładnie. Może Wam po małej części powiem i pokażę. Także tak to wyszło. Jestem bardzo zadowolony. O. O, o, o. Złapię to ostrość, nie złapię. O, taki balonek wyszedł. Coś takiego. Myślę, że to całkiem fajna struktura. I mogę się z tego cieszyć. Ogólnie żałuję faktycznie, że nie porobiłem tutaj tej wnęki po całości. Byłoby to nawet wskazane. No ale cóż, no wyszło jak wyszło. Już tego nie poprawię. Nie tym razem.
Tak jak i ta strona. Tutaj ostatnio właśnie też pryskałem, jak wiecie. Też to fajnie wyszło. Jestem bardzo zadowolony. Cieszy mnie to. O, i tutaj w sumie ten stopień. Faktycznie mogłem go zrobić też po całości. Całą tą wnękę na wysokości. Cyk, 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 żeby to wszystko zalać. I to byłoby dożywotnie. Dożywotnie dlaczego? Bo to naprawdę zaizolowało od wszystkich warunków atmosferycznych. A jak wiecie, tutaj <clears throat> jak wsiadamy, zawsze, zawsze stawiamy nogę. Nogę i ta wilgoć, ta woda, brud zostaje, no i później rdzewieje, tak? A jak już pójdzie też pod spodem ten poliuretan, no to zabezpieczy całość, tak? I to będzie taka szczelna kapsuła. A tutaj mam właśnie też te drzwi, jedne, drugie, trzecie i te klapy. O. Tak to wyszło. Myślę, że naprawdę bardzo ładnie. Także pochwalam siebie. <laughs> Mirek, zrobiłeś coś dobrego naprawdę. No, fajnie, co? Także wuja jest zadowolony. Dobra, ja się biorę dalej do roboty, bo sporo jeszcze na głowie. Także, moi drodzy, do później. Do później się widzimy za trójeczko. A ja działam dalej. <clears throat> Kolejne relacje już niedługo.